Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z pierwszego czytania z dnia z Księgi Jeremiasza. Na początku panowania Jojakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, Pan skierował następujące słowo do Jeremiasza. Tak mówi Pan: stań na dziedzińcu domu pańskiego i mów do mieszkańców wszystkich miast judzkich, którzy przychodzą do domu pańskiego oddać pokłon. Wszystkie słowa, jakie poleciłem ci im oznajmić. Nie ujmuj ani słowa. Może posłuchają i zawróci każdy ze swej złej drogi. W ten czas ja powstrzymam nieszczęście, jakie zamyślam przeciw nim za ich przewrotne postępki. Wyobraźcie sobie taką oto sytuację, że idziecie sobie w pielgrzymce do Częstochowy. I tam na dziedzińcu stoi Jeremiasz, który <laughs> czeka na was i mówi tak: zrobię wam rachunek sumienia, którego wy sami nie byliście w stanie zrobić. Tak publicznie zrobię wam rachunek sumienia. No i wiecie o tym, że Jeremiasz miał burzyć, niszczyć, wyrywać. Takie było jego powołanie, żeby zniszczyć to, co było złe. Ale przecież my idziemy do domu pańskiego po to, żeby oddać pokłon. Wydaje nam się, że jesteśmy na dobrej drodze, a on nas osądza. Wtedy niektórzy mogliby powiedzieć tak: przecież jest napisane, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. No jest napisane. No ale ktoś zna tylko ten fragment z Pisma Świętego, albo jeszcze tam 2, 3, 4, może 10 fragmentów, ale nie więcej. A przecież Jeremiasz ma znać całe słowo, nie ujmuj ani słowa. On zna całe słowo, które Pan wypowiedział. Oczywiście nie miał prawa znać Ewangelii, ale Ewangelia naprawdę nie różni się bardzo od Starego Testamentu. Stary Testament i Nowy Testament wypełniają się w Jezusie. One się przenikają wzajemnie. Trzeba po prostu tylko znać to Słowo Boże. Więc Jeremiasz słowo, które zna, wypowiada, nie ujmując ani słowa. I osądza tych, którzy sami się nie osądzili, sami sobie nie zrobili rachunku sumienia, przyszli do świątyni pańskiej, żeby oddać pokłon, no wtedy się dobrze poczują, wrócą do siebie, wypełnili zobowiązanie, ale nadal będą przewrotnie postępować. A Pan to wszystko widzi. Pan widzi wszystko. I dlatego zleca Jeremiaszowi bardzo trudne zadanie. Jest tam sam. Ale Jeremiasz się nie boi. Już się nie boi. Staje przed nami, przed nimi i mówi to, czego nie chcielibyśmy usłyszeć. Żadnych pochlebstw, tylko pokuta, pokuta, pokuta. I to jest też ważne, że to, co on robi, jest gestem miłosierdzia względem nas. Nam się wydaje, że to nie jest takie miłosierne, że tu nie ma miłosierdzia, ale to jest miłosierdzie. Błądzących upominać to jest gest miłosierdzia. Nie tylko karmić głodnych, ale błądzących napominać. To jest gest miłosierdzia, bo jeżeli nikt ich nie napomni, to nieszczęście jest już blisko. Jeśli się nawrócą, może posłuchają i zawrócą, i zawróci każdy ze swej złej drogi. W ten czas ja powstrzymam nieszczęście, jakie zamyślam przeciw nim za ich przewrotne postępki. Oni z domu pańskiego uczynili jaskinię zbójców. Dom pański nie jest zły. Bóg chciał tego domu, chciał tej religii, chciał w ten sposób być uwielbiony, ale bez obłudy, bez niszczenia drugiego człowieka. A oni niszczyli, ci książęta niszczyli innych ludzi. Po trupach do celu, do szczęścia, do zarobku. I przy okazji jeszcze do kościoła w niedzielę. Na sumę? Żeby się pokazać? Takiego człowieka łatwo zlekceważyć, takiego Jeremiasza, bo jest sam, bo on tam stoi sam. A nas jest więcej. Bardzo łatwo go zlekceważyć. Ale to jest śmierć nie tylko dla proroka, ale także dla nich, przede wszystkim dla nich. Bo chociaż oni w tym tekście, w księdze Jeremiasza, przeczytajcie dalej, zaplanowali już na niego śmierć, już wydali wyrok, to jednak Pan go uwolnił z tej śmierci. A nawet gdyby uległ śmierci, to Pan go wyciągnie z tej śmierci. Bo Pan pokonał śmierć. Jezus pokonał śmierć. Jeśli nie umiesz, nie stać cię na zrobienie sobie rachunku sumienia, to Bóg zrobi ci rachunek sumienia publicznie. I wtedy nie wymawiaj się tym fragmentem. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo to ci nic nie pomoże. Jeśli brat twój grzeszy przeciwko tobie, idź i upomnij go. Jeśli grzeszy, a jak poznajemy grzech?
No, przyglądając się temu uczynkowi, tej myśli, tym słowom, temu zaniedbaniu, temu się trzeba przyjrzeć, nie ujmując ani słowa. Przez pryzmat słów, które zostały nam dane, my przyglądamy się naszym uczynkom, naszym myślom. Ale jeżeli nie stać nas na to, to powtarzam, Pan pośle nam Jeremiasza, nawet na pielgrzymce do Częstochowy, gdzie będzie radość, tańce, śpiew, zabawa, dobre samopoczucie, to w końcu, na samym końcu, w końcu, na samym końcu stanie taki Jeremiasz na dziedzińcu domu pańskiego i zniszczy wszystko jednym zdaniem. To nawet może być ktoś z naszej rodziny, bo przecież Pan Jezus powiedział, że prorok w swojej ojczyźnie nie jest, jest lekceważony, nie jest mile widziany. To nawet w swojej rodzinie możesz po wakacjach wrócić i usłyszeć, że to, co robisz, jest słabe. Pan może się posłużyć każdym człowiekiem. No i wtedy to jest takie bolesne, takie burzące, niszczące. Ale po to niszczy się zło, żeby to zło nas nie zniszczyło. Po to się niszczy zło, żeby można wyciągnąć dobro, żeby przyjąć dobro. Żeby przyjąć dobro, to trzeba być dobrym, trzeba być pojednanym z Bogiem. Mówiliśmy ostatnio o tych naczyniach glinianych. Musisz najpierw być naczyniem niepopękanym, żeby nalać do tego naczynia łaskę uświęcającą. Musisz się najpierw pojednać z Bogiem. Ci ludzie przychodzą do Boga niepojednani z Nim, w grzechu ciężkim, w zabawie, w uwielbieniu, w tańcach, może nawet w szukaniu męża, żony, w pięknych modlitwach, ale Bóg mówi, to wszystko jest słabe, ponieważ wy żyjecie w grzechu, grzechu ciężkim, dlatego potrzebujecie Jeremiasza, który wszystko zniszczy. Będzie do was mówił moje słowa, które nie będą wcale przyjemne, będą raniące. Będzie nam się wydawać, że one są nawet wulgarne, bo Pan potrafi być wulgarny względem nas. Przeczytajcie Księgę Ezechiela. Zobaczycie, co tam jest napisane, jakich Bóg używa słów względem Oholi i Oholiby. Aż strasznie się to czyta. Dzieciom nie polecam. <laughs> Więc Bóg nawet w sposób wulgarny może nas próbować uratować, żebyśmy nie trafili do piekła, bo naprawdę Mu zależy na nas. I to będzie miłosierdzie. Więc nie posługuj się tym słowem takim wyklepanym, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Ty mnie nie znasz, ty nic o mnie nie wiesz, nie? A ty wiesz coś o tym, który wysłał tego proroka do ciebie? Zobaczcie, w Nazarecie Jezus przychodzi do Nazaretu i mieszkańcy Nazaretu zadają 5 pytań. Skąd u niego ta mądrość i cuda? Pierwsze pytanie. Drugie. Czyż nie jest on synem cieśli? Trzecie. Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Czwarte. Także jego siostry, czy nie żyją wśród wszystkie u nas? Piąte. Skądże więc u niego to wszystko? No i gdzie jest odpowiedź? I powątpiewali o nim. Zadali 5 pytań, nie oczekując na te pytania odpowiedzi. Sami sobie odpowiadali tymi wszystkimi pytaniami. Pytania z tezą. No i tak sobie gadali sami ze sobą, a z nim nie chcieli gadać, nie umieli z nim gadać. Przecież żył z nimi przez tyle lat. Tak się ukrywał. Bóg się tak potrafi ukryć, że go człowiek nie pozna, bo żyje w grzechu, bo oni sami nie robili sobie tego rachunku sumienia. Pamiętajmy o tym, że mieszkańcy Nazaretu nie byli dobrymi ludźmi. Sam nawet Natanael mówi, czy może być coś dobrego z Nazaretu. Wtedy Filip mu powiedział, chodź i zobacz. Poszedł i zobaczył, i usłyszał. I przekonał się, że ten, z którym rozmawiał, jest Panem, jest Mesjaszem, jest żywym Bogiem. A ci zadawali pytania, nie oczekując odpowiedzi. Po co zadawali te pytania? Żeby zagłuszyć sumienia, żeby zagłuszyć Jego słowo, żeby Jego słowo już nie niszczyło ich spokoju. Bo wiecie, tyle lat żyć blisko Mesjasza i go nie rozpoznać, to naprawdę trzeba mieć coś nie tak z głową, coś nie tak z religijnością, coś nie tak z sobą samym. Być tak blisko tego, na którego wszyscy czekali i go nie rozpoznać, to coś jest nie teges z nimi, a nie z nim.
Skoro trzech mędrców, no tak nam się wydaje, że było ich trzech, mędrcy ze wschodu przyszli i rozpoznali go, z daleka przyszli i go rozpoznali. Patrząc tylko w górę, na gwiazdę. Nie w słowo, tylko na gwiazdę. I go rozpoznali. Można go rozpoznać. Boga naprawdę można rozpoznać. On jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Nawet Słowo Boże mówi, że głupi są ludzie, którzy nie uznają Boga, którzy mówią, że Boga nie ma. Bo spojrzeli na Jego stworzenie, na Jego dzieło i nie rozpoznali Stwórcy. Patrząc na stworzenie, nie rozpoznali Stwórcy. To człowiek jest głupi, a głupota jest grzechem. A ona bierze się z tego, że człowiek nie chce się dać osądzić. Sądzi innych, ale nie, nie, ja się nie dam osądzić. Niech mnie nikt nie sądzi. No, jak cię nikt nie będzie sądził, to na sądzie nie będziesz gotowy, żeby stanąć tam usprawiedliwiony. No bo ktoś musi cię osądzić. Żeby być usprawiedliwionym, to ktoś musi mnie osądzić. Ja sam muszę się osądzić i poprosić Boga o usprawiedliwienie, bo mam wiele na sumieniu. A człowiek, który nie patrzy w swoje sumienie, to mówi, jest wszystko okej. Człowiek, który nie wychodzi z domu i nie wchodzi do niego ponownie, nie czuje tego, co czują inni, ten zaduch. Ileż razy jak wchodzę do domu, to czuję, oj, trzeba otworzyć okna, bo taki zaduch się zrobił. Ale jak jestem w domu, to nie czuję tego zaduchu. Przyzwyczajam się do tego smrodu, do tego braku powietrza, braku wentylacji. Dopiero jak z zewnątrz wchodzę, to czuję, no, trzeba otworzyć okno. Jak mogłem tak siedzieć? I nie czuć, że atmosfera się zrobiła gęsta. No dobra, mam nadzieję, że to komuś pomogło i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.